Jeśli masz spodobać się dziewczynie, to musisz być dla niej ciekawy, musisz być dla niej interesujący. I tak samo jeśli masz się podobać cały czas dziewczynie w związku, w którym obecnie jesteś, to musisz być również dla kobiety ciekawy, interesujący. Zrób to w taki sposób, że naucz dziewczynę czegoś, poprowadź ją w życiu, tak? Wyślij ją na jakiś trening, na siłownię, na trening sportów walki, boksu. Zauważyłem, że jest teraz właśnie taki trend, że dziewczyny coraz częściej zaczynają uprawiać jakieś sporty walki, jakieś MMA czy boks, tak? Ponieważ to też oczywiście daje im dużo emocji, dlatego też w ten sport idą. Bądź dla niej ciekawy, interesujący. Tak samo dokładnie zrobisz to wtedy, kiedy nie będziesz do niej się odzywał, dzwonił, tak? A co robi większość facetów? Większość facetów w ogóle nie są ciekawi dla kobiety. Dzwonią, piszą, chcą, umawiają spotkania, chcą jakby zawsze wychodzą pierwsi z propozycją spotkań. Na wszystko, o co dziewczyna go się zapyta, oni odpowiadają. Nie odpowiadaj. Powiedz, opowiem Ci o tym następnym razem. Dlaczego? Dowiesz się następnym razem. W taki sposób podchodź do